Witam, witam, witam Was, kochani, bardzo serdecznie z tej strony Patryk Rojewski i INFOrojki. Kochani, zaczniemy sobie od elementów niezwykle smucącego, mianowicie to, co odprawia YouTube od dłuższego czasu, to woła o pomstę do nieba, czyli nieinformowanie widzów o przesłanych przez osobę przez nich zasubskrybowaną filmów, spieprzenie całego modułu subskrypcji itd., itd. Między innymi użytkownik Konradios przychodzi nam z pomocą, mianowicie istnieje możliwość manualnego ustawienia tego wszystkiego i naprawi całego systemu. Mianowicie wchodzimy na YouTube'a, dajemy na moje subskrypcje, potem na zarządzanie subskrypcjami i zaznaczamy te kanały, o których chcemy być informowani. Najlepiej wszystkie, skoro się deklarowaliśmy z subskrypcją. Potem działania i zaznaczamy opcję informowania o filmach obowiązkowo oraz opcjonalnie informacje mailem. Ja sobie to sprawdziłem i okazało, że mi też wyzerowało wszystko i też nie dostawałem żadnych informacji. Teraz YouTube jest w fazie wdrażania różnych modernizacji, poprawek. Może to jest fatalny bądź co bądź mega fatalny efekt uboczny całego starcia. Dlatego w ramach może nie podsumowania tygodnia, bo INFOrojek nie było do 2 tygodni, teraz przed sobą <coughs>
Control down on the outside.
przepraszam.
Footsteps echo.
Za bardzo wczuwam się w głównego bohatera Breaking Bad. Okej, tutaj widzicie od ostatnich inforojek, dobrze mówię? Dobrze mówię, 108. To były filmy, które ukazały się od ostatniego czasu. Ze wszystkich tutaj obecnych najbardziej zależy mi, byście zapoznali się z Paintballem z Rojem, 9. edycja w Uniejowie. Informacje o 10. edycji Paintballu z Rojem poznacie dokładnie jutro, punkt 12. Także osoby zainteresowane udziałem w kolejnym evencie zapraszam jutro na film punkt godzina 12 w sobotę. Co do innych filmów na ten weekend, najbliższe dni, zostawiam to w charakterze pewnych, myślę, mocnych niespodzianek, które na Was po prostu będą czekały. Reszta filmów widzicie, nadrabiajcie zaległości, bo sami widzicie przez ostatnie dni to <laughs> są jakieś totalne jaja, co tu się wyprawiało i niestety byłem na bieżąco informowany przez widzów, że nie dostali informacji o filmie. To coś w stylu, jakby ktoś sobie wykupił, na szczęście tu macie za darmo prenumeratę, nie otrzymywał gazet. Także mniej więcej tak to niestety działa i nie jest to fajne. Dobra, przechodzimy teraz do HTR-u, charytatywnej tarczy Roja, z naciskiem na pomoc, którą możemy nieść Franiowi. Franiowi, który walczy o życie, po prostu mówiąc w skrócie, czym jest dokładnie choroba neuroblastoma. Jak można tutaj Franiowi pomóc? Macie dedykowaną stronę internetową Podziel się swoim sercem, a także odpowiednią, konkretną stronę facebookową. Oczywiście wszystko macie w linkach pod dzisiejszym materiałem. Dzisiaj będzie dość dużo kanałów polecanych, jak sami widzicie, trochę tutaj ekipy będzie. Jednak zanim przejdziemy do tematu, najbliższe serie. Wiadomo, prowadzimy teraz, kończymy Postala, zaczęliśmy już od jakiegoś czasu prowadzić Shadow Warrior. I jako że skończyliśmy tutaj już wideo relacje ze Stanów, a także GTA 5, zajmiemy się oczywiście Battlefieldem 4 wraz z Rokiem, czyli będzie powrót do duetu. A także obiecuję Wam pełną serię, nie prywatną, tylko będziemy przeżywać razem. Brakuje mi troszeczkę po To The Moon, chociaż tutaj może wyolbrzymiam i nie do końca trafnie porównuję. Beyond, dwie dusze, Two Souls i z tego sobie zrobimy, myślę, serię, jeśli wszystko będzie dobrze jak należy. To taka informacja, jeśli chodzi o najbliższe, powiedzmy, tematy. Dobra, przejdźmy sobie teraz do kulturalnych. Także pragnę serdecznie podziękować następującym użytkownikom za kulturę w komentarzach. Kondzio 3, MC Bryzol, Friski Pat, Sir Naxor, Mister Haiko oraz BMX Ziom.
Closure on the inside, ulcer on the outside. Step back please.
Serdecznie dziękuję i gratuluję. Kochani, przepraszam, jeszcze jedna rzecz w kwestii hateru, czyli inicjatywa użytkownika Archie Milano, czyli Polska Akcja Humanitarna, kliknij w pajacyka. Zapoznajcie się, również macie to w opisie dzisiejszego filmu. Dobra, przechodzimy do kanałów teraz polecanych. Trochę się namnożyło ze względu właśnie na to, że nie było inforojek przez ostatnie 2 tygodnie. Dobra, trollololololo, Tolek, trolek, Tolek, trolek, jak sama nazwa wskazuje, bawi się małym trollingiem, ale nie tylko. Mamy chorojki, mamy Q&A, zapytaj Tolka, mamy symulator 2013 chirurga. Dość dużo rzeczy można tutaj znaleźć. Generalnie różnorodność pozytywnie bije tutaj po oczach. Następnie Janek Jakubek. Bardzo fajne filmy krótkometrażowe z pasją, z jajem, fajna reżyserka, fajne pomysły. Robią chłopcy nie od wczoraj, jak się to mówi, filmy i to, co robią, naprawdę potrafi przykuć oko na dłużej. Następnie Kaldern. Kaldern, tutaj wracamy powiedzmy do gamingu, są i pogradanki różnego rodzaju, bardzo sympatyczna ekipa, bardzo fajny dobór gier i przede wszystkim sympatyczne wykonanie gry dobre, gry kultowe, gry zapomniane. Coś dla wszystkich po prostu. Następnie Piran Ninja. Tutaj mamy kolejny inny obszar zainteresowań, mianowicie noże. Bardzo, bardzo dawno temu polecałem Wam kanał niejakiego Trollskiego, który wyrabiał noże. Tutaj mamy coś w stylu troszeczkę recenzji tego wszystkiego. Także coś powiedzmy dla osób, które interesują się tym aspektem. Następnie Marcium Games, przesympatyczny gościu, bardzo fajna persona, którą mam przyjemność, okazję znać osobiście. Bardzo fajne podejście do tematu, coraz lepszy skill, jeśli chodzi o przeróżne relacje i nie tylko, jak najbardziej. Także polecam serdecznie kanał bardzo fajnej osoby, która na filmach jest taka sama jak w rzeczywistości, a to się ceni. Następnie Lesiu 625, różne śmieszne skecze, różne śmieszne powiedzmy opinie, reportaże. No, można się wciągnąć, mówiąc delikatnie. Także polecam serdecznie Lesiu 625. Następnie World of Sporeczek. World of Sporeczek i tutaj mamy no, miszmasz totalny, ale bez pejoratywnego wydźwięku, jak najbardziej pozytywna kwestia. Przeróżne poradniki i to się jak najbardziej ceni, graficzne, rysownicze i nie tylko, a także w tym wszystkim gry oczywiście, czyli to, co lubimy w sumie najbardziej. Także subskrybujcie, jeśli uważacie, że dana osoba przeze mnie zaproponowana po prostu na to zasługuje. Wspierajcie, jeśli chodzi o inicjatywę Archie Milano i pomoc dla Frania Błacha. Nadrabiajcie zaległości, bądźcie ze mną, oglądajcie po prostu, przynajmniej poświęćcie kilka minut dziennie, żeby zobaczyć, czy Rojo coś wrzuci. A wiecie, że Rojo wrzuca codziennie, także nie ma czegoś takiego, że Rojo przestał nadawać, mimo że przez brak tej informacji o subskrypcjach macie prawo tak pomyśleć. To jest masakryczną sprawą, o tyle strasznie mnie bolącą, że na przykład, tak jak mówię, jeśli chodzi o ten paintball z Rojem, relacja z 9. edycji, naprawdę kilkanaście godzin na tym spędziłem, no a ilość wyświetleń no jest co najmniej zasmucająca, mówiąc bardzo delikatnie i niewulgarnie. No i zastosujcie tipa pana Konradiosa i oczekujcie na najbliższe dni, myślę, interesujących materiałów. Serdeczna tarcza, kochani, trzymajcie się. Hejos.